Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się bardzo tajemniczemu zaginięciu. Zaginięcie Misty Copsey to zdecydowanie historia, w której młoda dziewczyna pewnego dnia po prostu jakby rozpłynęła się z powierzchni ziemi. Ogromnie tragiczna historia. Zapraszam do słuchania. Misty Copsey urodziła się trzeciego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Jej rodzice rozwiedli się niedługo później i dziewczynka zamieszkała z matką w Tacomie w stanie Waszyngton. Diane, matka Misty, zdecydowanie nie należała do zamożnych, więc zamieszkała z córką na osiedlu przyczep mieszkalnych i korzystała z bonów żywnościowych. Z tego co rozumiem, w czasie korzystania z tych bonów pracowała czy też dorabiała sobie, co było przestępstwem i na czym została przyłapana. Ale niestety nie znam prawa w Stanach na tyle dobrze, aby być tego w stu procentach pewną. W jednym ze źródeł po prostu nakreślili trochę ten temat i zrozumiałam to właśnie w ten sposób. W każdym razie na pewno mieszkały w przyczepie mieszkalnej, korzystały z bonów żywnościowych i niestety Diane zmagała się z problemem alkoholowym, z którym co jakiś czas próbowała zerwać. Wydaje się jednak, że mimo alkoholizmu matki, Misty miała z nią całkiem dobry kontakt. Oczywiście, gdy dziewczyna weszła w wiek nastoletni, pojawiły się między nimi różne tarcia, ale ich relację można określić jako dobrą. Zwłaszcza, że niedługo przed zaginięciem dziewczyny matka kupiła jej nowy sprzęt stereo i sporo ubrań, co chyba większość nastolatek przyprawiłoby o dobry humor. Misty dobrze się uczyła, w przyszłości chciała zostać weterynarzem, a za sprawą ogromnego poczucia humoru była bardzo lubiana przez rówieśników. Grała w softball, koszykówkę i siatkówkę. Historia, o której dzisiaj opowiem, wydarzyła się, gdy Misty miała czternaście lat i w tamtym momencie nie piła, nie paliła, ani nie była aktywna seksualnie. Można ją było określić jako sumienną, ale naiwną. Czyli pewnie jak wiele dziewcząt w jej wieku. W pewnym momencie Diane i Misty przeprowadziły się z przyczepy mieszkalnej do bliźniaka. Tak więc ich warunki mieszkalne uległy zdecydowanej poprawie. Dziewczyna wciąż jednak utrzymywała kontakty z przyjaciółmi mieszkającymi na jej starym osiedlu przyczep. siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w oddalonym o około trzynaście kilometrów Puyallup, odbywały się targi, na które czternastoletnia Misty bardzo chciała pojechać ze swoją najlepszą przyjaciółką, Tiną Bivard. Puyallup to niewielkie miasteczko, liczyło wtedy około dwadzieścia sześć tysięcy mieszkańców, ale na czas targów czy też jarmarku, który odbywał się tam dwa razy do roku, wiosną i jesienią, liczba mieszkańców zwiększała się czterokrotnie. Diane nie była zachwycona pomysłem odwiedzenia targów przez jej córkę. Tamtej nocy musiała pracować. Zajmowała się dziewięćdziesięciosiedmioletnią staruszką z Alzheimerem i nie mogła wieczorem przyjechać po córkę jej koleżankę. Misty i Tina powiedziały, że mogą wrócić autobusem i kobieta ostatecznie zgodziła się puścić tam swoje dziecko. Zawiozła je tam nawet i co więcej, powiedziała rodzicom Tiny, że odwiezie je także po wszystkim do domów, co oczywiście nie było prawdą. Diane chciała być jednak fajnym rodzicem, którego jej córka będzie traktować raczej jak przyjaciela niż rodzica. Około dwudziestej czterdzieści zdenerwowana Misty zadzwoniła do matki z automatu telefonicznego i powiedziała, że uciekł jej ostatni autobus do domu. Czternastolatka zaproponowała, że podwiezie ją osiemnastoletni kolega, Ruben Schmidt. Ale jej matka nie lubiła go i nie zgodziła się na takie rozwiązanie. Rubena dziewczyna znała jeszcze z osiedla Przyczep, na którym obydwoje mieszkali. Chłopak, mimo czteroletniej różnicy wieku, był zdecydowanie zainteresowany związkiem z Misty, mimo że ta nic do niego nie czuła i nie chciała, żeby on był jej chłopakiem. Tak naprawdę głównym powodem, dla którego się z nim zadawała, było to, że miał własny samochód. Diane miała jednak jeszcze jeden powód, dla którego go nie lubiła i nie chciała, aby Misty się z nim zadawała. Pewnego razu podsłuchała, jak powiedział do niej przez telefon: Podniecam się od samego patrzenia na ciebie. Oczywistym było więc, że kobieta nie chciała, aby jakiś osiemnastolatek kierował takie słowa i kręcił się koło jej czternastoletniej córki. Tak więc kazała Misty zajrzeć do jej elektronicznego organizera i znaleźć jakiegoś innego znajomego, którego mogłaby poprosić o pomoc, a następnie oddzwonić do niej, gdy uda jej się kogoś znaleźć. Misty nie oddzwoniła jednak i Diane założyła po prostu, że sprawa jest załatwiona i córka zwyczajnie do niej nie oddzwoniła. Następnego ranka, osiemnastego września, matka czternastolatki wróciła z pracy do domu i była pewna, że zastanie tam swoją córkę. Nie było jednak żadnego śladu sugerującego, że dziewczyna wróciła do domu. Zaniepokojona kobieta zaczęła obdzwaniać rodzinę i przyjaciół córki, jednak nikt z nich nie wiedział, gdzie jest Misty. Ostatecznie zgłosiła zaginięcie na policji.
Już tutaj pojawił się jednak pewien problem. Diane zadzwoniła na komisariat w Puyallup, gdzie poinformowali ją, że ze zgłoszeniem zaginięcia swojej czternastoletniej córki musi poczekać aż trzydzieści dni. Ciężko mi nawet określić, jaka procedura kazała im czekać aż miesiąc przed rozpoczęciem poszukiwań. Wydaje mi się to kompletną bzdurą. Nie mówiąc już o tym, co musiała poczuć Diane, gdy dowiedziała się, że policjanci przez trzydzieści dni nie kiwną nawet palcem w sprawie zaginięcia jej dziecka. Tyle jeśli chodzi o zgłoszenie na komisariacie w Puyallup, czyli miejscowości, gdzie odbywały się targi. Kobieta udała się więc na posterunek najbliższy swojego domu, czyli na posterunek hrabstwa Pierce. Tam dowiedziała się, że oni mogliby rozpocząć poszukiwania prędzej, ale dziewczyna zniknęła z Puyallup i bez zgody tamtejszych policjantów nie mogą nic zrobić. Wydawało się, że funkcjonariusze początkowo założyli, że dziewczyna po prostu uciekła z domu. Nie traktowali Diane zbyt poważnie. Może dlatego, że kobieta zgłosiła zaginięcie swojej córki już kilka tygodni wcześniej, a okazało się, że dziewczyna była po prostu w swoim pokoju. Ze wstydu Diane nie odwołała zgłoszenia i w momencie, gdy Misty zaginęła naprawdę, tamto zgłoszenie wciąż widniało jako aktywne. Matka Misty zaczęła więc prowadzić swoje własne śledztwo i szukać córki na własną rękę. Obdzwoniła wszystkich znajomych i rodzinę. Szła po śladach Misty w nadziei, że znajdzie jakiś trop. Rozwieszała ulotki. Dotarła nawet do kierowcy autobusu, który powiedział, że rozmawiał z Misty tamtego wieczoru. Mężczyzna powiedział, że zapytała go, kiedy odjeżdża kolejny autobus do Spanaway, czyli miejsca, gdzie mieszkała. Ostatni autobus do tego miejsca odjechał już jednak, więc polecił jej pojechać do Tacomy i tam się przesiąść na autobus do Spanaway. W końcu, dwudziestego trzeciego września, czyli prawie tydzień po zniknięciu Misty, policjanci przejęli zawiadomienie o zaginięciu i zaczęli cokolwiek w tej sprawie robić, albo przynajmniej starali się trochę rozeznać w temacie. Szybko jednak dowiedzieli się od jednej z jej szkolnych koleżanek, że Misty zadzwoniła do niej już po swoim zaginięciu i powiedziała, że wszystko jest w porządku. Inna dziewczyna powiedziała, że widziała Misty dwudziestego pierwszego września, czyli cztery dni po zaginięciu. Mimo że dziewczynki ledwo ją znały, na podstawie ich zeznań zamknięto śledztwo. Do mediów podano informację, że nastolatka została odnaleziona. Już tutaj zaznaczę, że jedna z dziewczyn powiedziała później, że wcale nie miała żadnych informacji o Misty po jej zaginięciu. I powiedziała to wszystko, żeby zwrócić na siebie uwagę i przez chwilę być w centrum zainteresowania.
Dopiero w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku policjanci przyznali, że Misty faktycznie mogło się coś stać i rozpoczęli oficjalne poszukiwania. Postanowiono przesłuchać dwie osoby, które jako ostatnie miały kontakt z czternastolatką. Tinę oraz Rubena. Podkreślę, że przesłuchano ich dopiero pięć miesięcy po zaginięciu Misty. Tina zeznała, że Misty zadzwoniła do Rubena Schmidta z prośbą o podwiezienie, jednak ten odmówił, twierdząc, że nie ma tyle paliwa. Nieco później dziewczyna ponownie do niego zatelefonowała i powiedziała, jak może dostać się do jej domu i skąd może wziąć pieniądze na paliwo. Jednak Ruben twierdził, że nie ma nawet jak dojechać do jej domu oddalonego o dziesięć kilometrów. Tina powiedziała, że rozdzieliły się i obie miały wrócić do swoich domów pieszo. Później jednak wyszło na jaw, że Tina kłamała. Tak naprawdę nie poszła do domu pieszo, ani nawet nie miała tego w swoich planach. Przyjechał po nią jej dwudziestotrzyletni chłopak, Michael J. Reiner. I znów w tej historii mamy dorosłego mężczyznę, który umawia się z nastolatką. I to dziewczyną, która dopiero tą nastolatką zaczęła być, a nie na przykład dziewiętnastolatką. Michael w wieku szesnastu lat został oskarżony o uprowadzenie i zgwałcenie jedenastolatki. Ostatecznie nie został jednak za to skazany, ale Misty i tak mu nie ufała. Michael i Tina zaproponowali, że ją odwiozą, ale odmówiła. Wolała wrócić do domu pieszo, mimo że to było bardzo daleko. Przypadkowy świadek widział ją w centrum Puyallup około dwudziestej drugiej. Powstało oczywiście pytanie, czy Michael mógł odwieźć Tinę do domu i następnie wrócić po Misty i coś jej zrobić. Tina powiedziała, że na pewno nic takiego nie miało miejsca. Jednak gdy policjanci wypytywali ją dalej, przyznała, że nie może mieć takiej pewności. Michael odwiózł ją do domu i nie była świadkiem tego, co robił później. Badanie wariografem oczyściło go jednak z podejrzeń. Przejdźmy teraz do drugiej osoby, z którą Misty kontaktowała się tamtego wieczoru. Ruben Schmidt potwierdził, że Misty zadzwoniła do niego siedemnastego września wieczorem, ale nie mógł jej pomóc ze względu na brak paliwa. Jego współlokator twierdził jednak, że Ruben ostatecznie wyszedł tamtego wieczoru z mieszkania i to wkrótce po drugim telefonie od Misty. Zapamiętał to tak dobrze, ponieważ Ruben spędzał wieczór ze swoją trzynastoletnią dziewczyną i ta strasznie się zdenerwowała i pokłóciła z nim po telefonie od Misty.
Postawiony przed tym faktem Ruben zeznał, że przez większość swojego życia cierpi na kilkugodzinne zaćmienia, po których nie pamięta, co się z nim działo. Podobno coś takiego wydarzyło się właśnie po drugim telefonie czternastolatki. Schmidt obudził się rano na farmie swojej babci i nie pamiętał ani jak się tam znalazł, ani co się z nim działo przez ostatnie kilka godzin. Zapytany o to, czy mógł skrzywdzić Misty, powiedział, że nie wie. Warto jednak zaznaczyć, że podczas badania wariografem próbował zasnąć, co jest dość dziwnym zachowaniem, ale pewnie uważał, że w ten sposób zmniejszy swoje ciśnienie tak, że test nic nie wykaże. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku matka Misty próbowała popełnić samobójstwo, ale odratowano ją. Po kilku dniach spędzonych w szpitalu musiała wrócić do pustego domu. Mniej więcej w tym czasie zaczął kontaktować się z nią niejaki Corey Bober. Mężczyzna był bardzo zaangażowany w poszukiwanie seryjnego mordercy z Green River, który od lat grasował na tym terenie. Poświęcał długie godziny na zbieranie dowodów, co stało się jego obsesją. Był w stanie dojść nawet do dowodów i świadków, których nie udało się uzyskać mediom. Wszystko miał bardzo dokładnie pokatalogowane i można go chyba nazwać ekspertem w tej sprawie. Był przekonany, że zabójcą jest Dan Achziger. Jego przekonanie wzięło się stąd, że znał jakiś szczegół, o którym wiedziała tylko policja, morderca, no i Corey. Na nic zdały się jego tłumaczenia, że podsłuchał w barze, jak policjant po służbie opowiada o tej sprawie. Corey zbadał, pod jakim adresem mieszka i mieszkał w przeszłości. Sprawdził, jakimi autami jeździł, a nawet kto należał do jego rodziny pięćdziesiąt lat wstecz. Policja również przebadała ten trop, jednak wkrótce usunęła go z listy podejrzanych. Śledczy po pewnym czasie zaczęli uważać Corey'ego za niegroźnego szaleńca, którego nie należy traktować poważnie. Jednak Corey był pewien, że znalazł pewien wzorzec. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Puyallup zaginęła piętnastoletnia Kimberly DeLange. Jej ciało zostało odnalezione później w tym samym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku to samo spotkało czternastoletnią Annie Chebetnoy, której szczątki znaleziono rok później. Między porwaniami minęły dokładnie dwa lata i jeden miesiąc. Szczątki obu zostały znalezione przy autostradzie czterysta dziesięć, więc Corey był pewien, że właśnie po dwóch latach i jednym miesiącu w Puyallup zaginie kolejna nastolatka. Mniej więcej w tym czasie zaginęła Misty.
Diane i Corey codziennie ze sobą rozmawiali. To on był dla niej oparciem w trudnych chwilach, gdy nikt inny nie chciał jej pomóc i rozmawiać z nią o zaginięciu Misty. W pewnym momencie kobieta wniosła jednak o zakaz zbliżania się Corey'ego do niej. Podobno policjanci trochę zmusili ją do tego, obiecując, że w zamian zmienią status sprawy Misty i że zostanie oficjalnie uznana za zaginioną. Nawet gdyby nie wniosła o zakaz, i tak musieli to zrobić, ponieważ był to ich formalny obowiązek. Po dwóch tygodniach zakaz cofnięto. To właśnie Corey zasugerował prowadzenie poszukiwań w regionie, gdzie znaleziono ciała Kimberly i Anny. dwudziestego ósmego listopada on, Diane i dwudziestu pięciu ochotników przeszukiwało teren, ale nic nie znaleźli. Corey tak długo męczył policjantów, aby powiedzieli mu, gdzie dokładnie znaleziono szczątki dwóch zamordowanych dziewcząt, że w końcu to zrobili. Okazało się, że było to na południowej stronie autostrady, a oni szukali na północnej. W lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w rowie w pobliżu skrzyżowania State Highway czterysta dziesięć i Waco Road znaleziono bieliznę, dżinsy, buty i jedną skarpetkę Misty. Rzeczy znajdowały się w odległości dziesięciu minut spacerem od miejsca znalezienia ciał zamordowanych nastolatek. Ubrania były całe pokryte błotem i wyglądały, jakby leżały tam od dawna. Nie było na nich żadnych śladów krwi czy nasienia. Po znalezieniu ubrań teren przeszukano również za pomocą helikoptera ze skanerem na podczerwień. Kierowano się nadzieją, że w ten sposób uda się odnaleźć ciało dziewczyny. Jednak wykryto jedynie kilka zwłok zwierząt. Nie wiadomo jednak, czy sprawa śmierci dwóch nastolatek miała cokolwiek wspólnego z zaginięciem Misty, czy był to tylko zbieg okoliczności. Annie i Christina zostały porwane z tego samego centrum handlowego w Puyallup. Misty została raczej porwana z ulicy. Dodatkowo ich ciała znaleziono w lesie, jakieś dziesięć minut drogi od autostrady. Ubrania Misty z kolei leżały tuż przy drodze. Miejsce znalezienia ubrań leży dziesięć kilometrów od farmy babci Schmidta, tej, na której obudził się rano. Ponadto powiedział swojemu pracodawcy, że doskonale wie, gdzie leży ciało Misty i miało się ono znajdować na farmie jego babci. Nastolatek stał się oczywiście głównym podejrzanym. Podczas przesłuchania twierdził jednak, że tak naprawdę nie wie, gdzie można znaleźć zwłoki dziewczyny i mgliście tłumaczył się z tego, co powiedział swojemu szefowi. Nie było też tak naprawdę żadnych dowodów na udział chłopaka w tym zaginięciu. W przyszłości miał mieć jednak problemy z prawem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku jego przyjaciółka oskarżyła go o gwałt, jednak po dwóch tygodniach wycofała oskarżenie.
Cztery lata później był karany za kradzież, a w dwa tysiące szóstym roku jego żona wniosła o zakaz zbliżania się, ponieważ groził jej, że ją zabije i spali jej dom. Warto też zaznaczyć, że w czasie, gdy policjanci zaczęli się nim interesować, chłopak szybko zezłomował swój samochód. Gdy funkcjonariusze chcieli zbadać pojazd pod kątem jakichś dowodów w sprawie, auto było już zgniecione. Oczywiście Corey również był podejrzanym w tej sprawie. Nie ma się co dziwić. Jego zachowanie przyczyniło się do podejrzeń matki Misty i policji, że mógł mieć coś wspólnego ze sprawą zaginięcia dziewczyny. Corey utrzymywał, że nie. Początkowo zgodził się nawet na badanie wariografem, jednak później wycofał swoją zgodę, ponieważ nie wierzył policji. Nie miał jednak historii przemocy ani przestępstw seksualnych. Miał częściowe alibi na noc zaginięcia, ponieważ tamtego wieczoru został zaatakowany przez swojego sąsiada i złożono w tej sprawie raport o pierwszej trzydzieści w nocy. Nie miał też prawa jazdy, co utrudniłoby mu porzucenie ubrań. Przez jakiś czas podejrzewano nawet matkę Misty. W końcu za różnymi zbrodniami często stoją osoby najbliższe ofierze. Diane była podejrzana zwłaszcza po tym, jak w ciągu tygodnia była trzykrotnie przesłuchiwana przez policję i za każdym razem jej wersja wydarzeń trochę się różniła. Rozbieżności dotyczyły głównie jej ostatniej rozmowy z Misty i tego, czy spotkała Rubena na targach, czy też do niego dzwoniła z targów. Jednak oboje rodziców nastolatki przebadano wariografem i oboje zdali ten test. Po odkryciu ubrań Misty ponownie zainteresowano się również Michaelem, chłopakiem Tiny, ponieważ okazało się, że miał powiązania z dwoma zamordowanymi dziewczynami. W kwietniu sprzedał nawet swój samochód policjantowi działającemu pod przykrywką, aby można było wykonać badania na obecność Misty w tym pojeździe. Jak już jednak mówiłam, mężczyzna przeszedł test wariografem i wykluczono go z grona podejrzanych. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku niejaki Robert Hickey zgwałcił piętnastoletnią dziewczynę zaledwie pięć przecznic od terenów targowych, na których była Misty w wieczór swojego zaginięcia. Przejeżdżał obok tej dziewczyny około drugiej w nocy, opowiadał jej sprośne żarty, a następnie wepchnął do swojego auta, wywiózł na odludzie, zgwałcił i rzucił z wąwozu z nadzieją, że upadek ją zabije. Osiem lat później natomiast próbował zgwałcić dwudziestoczterolatkę i na szczęście po tym wydarzeniu został złapany i skazany na dożywocie.
Warto tutaj zaznaczyć, że na spodniach Misty znaleziono odpryski czerwonej farby, a Hickey w tamtym czasie poruszał się czerwonym Camaro. W każdym razie nie udało się połączyć go z zaginięciem dziewczyny. Tak samo jak nie udało się z tą sprawą połączyć Green River Killera, którego ostatecznie udało się złapać. Tak samo jak nie można było go połączyć ze śmiercią Anny i Christine. W dzień zaginięcia Misty, Gary Ridgway cały dzień był w pracy. W maju dwutysięcznego roku wydano zaświadczenie o zgonie Misty, mimo że jej szczątki nigdy nie zostały odnalezione. Jej ojciec miał nadzieję, że dziewczyna faktycznie uciekła z domu z własnej woli i że wróci po swoich osiemnastych urodzinach. Tak się oczywiście nie stało. Diane z kolei nie miała złudzeń, że jej córka żyje. Twierdziła, że nie uciekłaby z domu, ponieważ zwyczajnie nie miała do tego powodu. W dwutysięcznym roku, mimo bardzo skromnych środków, wynajęła nawet prywatnego detektywa, ale na nic się to zdało. W dwa tysiące dziewiątym roku ponownie przeprowadzono badania D N A włosów znalezionych na dżinsach Misty, które nosiła w dniu swojego zaginięcia. Włos nie należał do dziewczyny, ale do niezidentyfikowanego mężczyzny, którego nigdy nie udało się odnaleźć w bazach danych. Było to jedno z serii działań po tym, jak właśnie w dwa tysiące dziewiątym roku zaczęto ponownie porządkować akta tej sprawy, przyglądać się starym tropom i szukać nowych wskazówek. Rok później przeszukano nawet farmę babci Rubena, a trzeba zaznaczyć, że był to niezwykle trudny do przeszukiwań teren, a mianowicie sto hektarów, na których znajdowały się również lasy i strumienie. Nie znaleziono tam jednak żadnych nowych dowodów czy poszlak. Nie wspominałam jeszcze, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na policję zgłosił się ktoś, kto powiedział, że Misty wsiadła tamtego wieczoru do żółtego Chryslera, który prowadził jakiś trzydziestolatek. Tego tropu nigdy nie zbadano. Jednak siedemnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku na pewnej brytyjskiej stronie ktoś, kto podawał się za krewnego Rubena, napisał, że to właśnie Ruben i jego wujkowie są odpowiedzialni za zaginięcie Misty i że to oni siedzieli w żółtym aucie. Ciężko jednak odnieść się do tych zarzutów. siedemnastego września dwa tysiące siedemnastego roku, w dwudziestą piątą rocznicę zaginięcia, policja opublikowała na Twitterze posty napisane w imieniu Misty. Przedstawiono szczegóły z jej życia, wspomnienia i informacje o wydarzeniach z nocy zaginięcia.
Śledczy mieli nadzieję, że dzięki temu uda się nagłośnić sprawę i odnaleźć nowych świadków. Sprawa zaginięcia Misty wciąż pozostaje jednak nierozwiązana. Na zakończenie powiem tylko, że Corey wciąż twierdzi, że to Achziger, czyli mężczyzna, którego uważał za Green River Killera, zamordował Misty. Warto jednak dodać, że twierdzi również, że Achziger to wcielenie Antychrysta. I to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Oczywiście jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tej sprawie i czy macie jakieś podejrzenia, kto może być odpowiedzialny za zaginięcie Misty. Podzielcie się koniecznie swoimi przemyśleniami w komentarzach. A tymczasem trzymajcie się bezpiecznie i do usłyszenia już niedługo.